Siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku... Nie, nie z fidget spinnerem. Na moim kanale, w którym pokażę wam 5 mega prostych sztuczek, które zaskoczą was i którymi będziecie mogli zaskoczyć waszych znajomych. Dzisiejsze sztuczki są bardzo proste, nikt z was nie powinien mieć żadnych problemów z ich wykonaniem. Będą one wykorzystywały najprostsze przedmioty, które zapewne większość z was ma w domu, także nie martwcie się, każdy z was da radę te sztuczki przygotować i są to sztuczki, które opierają się na podstawowych prawach fizyki. Jeżeli dzisiejszy film wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, bo jak pod tym odcinkiem pojawi się 15 tysięcy lajków, ja od razu siadam i nagrywam dla was kolejną część sztuczek, którymi zaskoczycie swoich znajomych. Słońce akurat się pojawiło, także to znak, żebyście, moi drodzy, zasubskrybowali mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, żeby nie przegapić żadnego nowego filmu. Walnijcie obok dzwoneczek, zaobserwujcie mój profil na Instagramie, dodajcie mnie na Snapie, a ja tymczasem przechodzę do pierwszej sztuczki w dzisiejszym odcinku. Do wykonania pierwszej sztuczki w dzisiejszym odcinku będziemy potrzebowali miski wypełnionej do połowy wodą. Najlepiej, żeby to była miska szklana, bo wtedy efekt będzie najlepiej widoczny. Szklankę oraz jedną zwykłą kartkę papieru. Nie musi to być cała kartka, może to być jakiś jej mały fragmencik. Cały trik polega na tym, żebyście włożyli kartkę papieru do waszej szklanki, a następnie szklankę dnem do góry umieścili w misce, w której macie wodę. Po kilku sekundach wyciągamy z miski naszą szklankę, następnie wyjmujemy z niej kartkę papieru i okazuje się, moi drodzy, że kartka papieru jest suchutka. Założę się, że gdybyście zapytali waszego znajomego, czy jest opcja umieścić kartkę papieru w szklanej misce z wodą tak, żeby kartka była sucha, on by powiedział, że takiej opcji nie ma, że to jest niemożliwe, a wy dzięki temu trikowi będziecie mogli mu udowodnić, że wcale nie jest to niemożliwe. Do wykonania drugiej sztuczki będziemy potrzebowali jeden zwykły balon. Ważne, żeby ten balon nie był zbyt duży, bo jeżeli będzie on jakichś ogromnych rozmiarów, no to sztuczka może się po prostu nie udać. Oraz jedną długą wykałaczkę, używaną na przykład do robienia szaszłyków. Napompowany balon, który nie jest napompowany maksymalnie. Pamiętajcie, żeby nie pompować go tak, żeby już więcej powietrza się w nim nie zmieściło. Napompujcie go tak, żeby był w miarę napompowany, ale żeby można było go spokojnie zgniatać. Bierzemy w dłoń i w tych dwóch ciemniejszych punktach na górze lub na dole balona przebijamy go wykałaczką. Po przebiciu tego balona po jednej stronie możecie spróbować zaryzykować przebić go również na wylot, czyli przebić go od środka na samej górze. Pamiętajcie jednak, żeby u góry przekuć go również dokładnie na samym środku, czyli w tym ciemniejszym punkcie, bo jeżeli zrobicie to gdzieś obok, no to niestety balon wam pęknie. Jak widzicie, trzeba użyć do tego trochę siły i może się okazać, że wam, tak jak mi, balon wypadnie z rąk, ale to nie ma kompletnie żadnego znaczenia, bo efekt końcowy, jak widzicie, jest powalający. Mamy balon przykuty wykałaczką na wylot, który ani nie pękł, ani z którego nie ucieka powietrze.
Trzecia sztuczka w dzisiejszym odcinku pozwoli przez chwilę poczuć się tak, jakbyście w waszych dłoniach mieli jakieś nadprzyrodzone zdolności. Do wykonania tej sztuczki będziemy potrzebowali jednej zwykłej plastikowej butelki z korkiem na górze, na której będziemy mogli wykonać sztuczkę, oraz słomki. Im grubsza ta słomka będzie, tym lepiej, tym efekt będzie bardziej widoczny. Przed wykonaniem tej sztuczki należy wziąć słomkę, którą macie przygotowaną, i naelektryzować ją o wasze włosy. Gdy słomka jest już naelektryzowana, bierzemy plastikową butelkę, kładziemy ją na stole, a następnie na jej korku kładziemy naelektryzowaną słomkę. Jeśli mamy to zrobione, przykładamy palec do naelektryzowanego fragmentu słomki i jak widzicie, słomka będzie podążała idealnie za naszym palcem. Jak widzicie, efekt jest natychmiastowo widoczny. Im bardziej naelektryzujecie słomkę, tym szybciej ona będzie się za tym waszym palcem poruszała. Trzeba uważać, żeby słomka nie spadła z korka butelki, bo tak też się może zdarzyć, ale jestem przekonany, że wasi znajomi, podziwiając sztuczkę, którą wykonaliście, naprawdę będą mocno zdziwieni. Do wykonania czwartej i przedostatniej sztuczki w dzisiejszym odcinku będziemy potrzebowali szklankę, wodę, niekoniecznie w plastikowej butelce, jedną zwykłą kartę do gry, najlepiej jakiegoś jokera, żeby nie było szkoda w momencie, gdy karta się namoczy i nie będzie można nią więcej grać. No i dodatkowo jakieś ciężarki, które umieścicie na waszej konstrukcji. W moim przypadku będzie to pendrive, łożysko od spinnera oraz pudełko zapałek. Zaczynamy od tego, że do szklanki nalewamy wodę i nalewamy jej tyle, ile się po prostu zmieści. Ważne, żeby tej wody w szklance było jak najwięcej, czyli żeby wystawała ona aż nad poziom szklanki, bo jeżeli będzie jej mniej, no to niestety trik się nie uda. Mając już szklankę całkowicie wypełnioną wodą, kładziemy na niej naszą przygotowaną kartę. Następnie na fragment karty wystawający poza szklankę kładziemy nasze ciężarki. W moim przypadku będzie to pendrive, pudełko z zapałkami oraz łożysko. Jak widzicie, niestety konstrukcja nie wytrzymała takiego ciężaru. Po położeniu łożyska okazało się, że było ono zbyt ciężkie i cała konstrukcja nam się zawaliła. Jeżeli jednak nie przesadzicie z tym ciężarem, to trik na pewno wam się uda. Jest to trik, który również pozwoli wam zaskoczyć waszych znajomych, który pokaże wam, jak działają niektóre prawa fizyki i który, wydaje mi się, jest całkiem efektowny. I tak oto dochodzimy do ostatniej, piątej sztuczki w dzisiejszym odcinku, która to pozwoli wam się założyć z waszymi znajomymi, że bez dotykania kartki, na której jest narysowana strzałka, uda wam się obrócić tą strzałkę o 180 stopni. Do wykonania tej sztuczki będziemy potrzebowali jedną szklankę, kartkę papieru z wydrukowaną bądź narysowaną strzałką i ważne jest to, żeby ta strzałka nie była zbyt duża, bo wtedy trik może się nie udać, oraz wodę. Zaczynamy od tego, że kartkę składamy tak, aby można było ją swobodnie położyć na naszym stole.
Gdy mamy już to zrobione, kładziemy przed kartką naszą szklankę i nalewamy powolutku do niej wody. Jak widzicie, w momencie, gdy woda dosięga wysokości narysowanej strzałki, strzałka automatycznie obraca się o 180 stopni. Jest to sztuczka, którą bardzo fajnie można wykorzystać do zakładu z waszym znajomym, który to zakład bez żadnego problemu wygracie. Bo założę się, że nikt z waszych znajomych nie uwierzy wam, że bez dotykania kartki będziecie mogli obrócić narysowaną tam strzałkę o 180 stopni, a jak widzicie, żeby to zrobić, wcale nie potrzeba ani dużo przyrządów, ani dużo czasu. I na tym, moi drodzy, kończymy dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że dzisiejszy film wam się spodobał. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście więcej tego typu odcinków. Jeżeli tak, nie zapomnijcie również zostawić łapki w górę i koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, klikając w tą oto ikonkę, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. A propos filmów, po bokach macie dwa filmy, które w wolnej chwili jeszcze możecie obejrzeć. Z mojej strony to było na tyle. Raz jeszcze dziękuję wam za uwagę. Życzę wam udanego dnia, tygodnia, weekendu, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. I do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku na moim kanale.